Zapraszam do obejrzenia filmu szkoleniowego, w którym omówię kartoteka dokumentów magazynowych. W tym celu wybieramy z menu magazyn przycisk Kartoteka dokumentów. Z lewej strony znajdują się filtry wyszukiwania i tak, typ dokumentu. Możemy wybrać konkretny typ dokumentu, zaznacz wszystko, wybrać wszystkie dokumenty, potwierdzamy przycisk wybierz. Magazyn pozwala na wybranie określonego magazynu. Poniżej znajduje się filtr daty wyszukiwania i mamy tak: zakres, rok, kwartał, miesiąc, tydzień, wskazana data. W zakresie wybieramy zakres dat. Po wprowadzeniu danych wybieramy przycisk odśwież. Z prawej strony ekranu prezentowany jest wynik. Wybieramy pozycję. Na dole ekranu mamy w zakładkach szczegóły dokumentu oraz pozycję dokumentu. Dziękuję za uwagę, zapraszam do obejrzenia kolejnych prezentacji.